W Wielki Czwartek w samo południe Miejski Ośrodek Kultury zaprasza gnieźnian na Wielką Galę Malowania Jaja. Oprócz pisanek będą warsztaty plastyczne i dużo śpiewu.
Od 21 lat MOK ma taką tradycję, podtrzymujemy tą tradycję świąteczną. W tym roku również zapraszamy 28 marca o godzinie 12 na deptak przed Starym Ratuszem, ulica Chrobrego. Gdyby pogoda nie dopisała, zaprosimy wszystkich do naszych wnętrz, czyli tutaj w MOK-u na ulicy Łubieńskiego, ale szykujemy się na tą formułę otwartą. To jest też wpisanie się w ten pewien tradycjonalizm świąteczny. No i dużo dyskusji teraz jest, czy kultywować, czy nie. 21 lat MOK to robi i chcemy to robić dalej. I w ciągu tych lat pomalowaliśmy wspólnie z mieszkańcami Gniezna 21 tysięcy jajek. Zapraszamy wszystkich, i dorosłych, i rodzinami. No, szkoły już w tym czasie mają wolne, ale też są zorganizowane przedszkola, więc zapraszamy w ogóle mieszkańców. Tradycyjnie mamy 1000 jaj sprezentowanych, do pomalowania, ugotowanych. Myślę, że według pomysłu pisankowego, kraszankowego. Będziemy tutaj też prowadzić pewne zajęcia jeszcze warsztatowe około tych działań. Myślę, że będzie sympatycznie i tak jak każdego roku z dobrym klimatem.
Wstęp na wydarzenie jest wolny.